Siema, ja jestem Seciak i dzisiaj będę omawiać Elantris Brandona Sandersona. O tym, że Sanderson jest moim ulubionym pisarzem, przynajmniej jeśli chodzi o książki fantasy, a być może w ogóle w całej literaturze, no to niejednokrotnie już na tym kanale wspominałem. Szczególnie można to chyba zauważyć, można taki przykład podać, że w zasadzie pierwszy film na moim kanale był o książce Sandersona, która mnie zainspirowała do stworzenia tego kanału, ale nie polecam oglądania mojego pierwszego filmu. <laughs> Sam go ostatnio oglądałem, mnie strasznie cringe złapał, jak to zobaczyłem, jak tam wyglądałem, jak mówiłem, ogólnie nie polecam. Natomiast zawdzięczam właśnie Sandersonowi i Drodze Królów, o której tam mówiłem, stworzenie tego kanału. Także zawsze z wielką chęcią o kolejnej książce na tym kanale Brandona Sandersona będę Wam opowiadać. Samo Elantris jest pierwszą książką wydaną przez Brandona Sandersona i aż dziwne, że aż tak późno się zabrałem do jej przeczytania, aczkolwiek wiąże się z tym bardzo ciekawa historia, no, przynajmniej z mojej perspektywy, bo poza tym polskim wydaniem, które Wam przed chwilą pokazałem i nie wiem, czy je tu widać ciągle na materiale, posiadam również angielską wersję tej książki, właśnie z podpisem samego Sandersona i myślałem, że właśnie tą książkę w wersji anglojęzycznej będę czytać. Natomiast powiem szczerze, że zostałem trochę pokonany, bo to jest jednak 700-stronicowa książka fantasy z różnymi fantazyjnymi właśnie nazwami. Także trochę zostałem pokonany przez to i swoje musiała książka odczekać, żeby ją w końcu przeczytać. W końcu kupiłem polską wersję. No i dlatego właśnie widzimy się na tym materiale. Dodatkowo jeszcze miałem pewne obawy, bo słyszałem, że samo Elantris no, jest jego debiutem, więc troszeczkę odstaje, jeżeli chodzi o to, co nam prezentuje w jego obecnych książkach. No i biorąc pod uwagę, jak wielkim fanem Sandersona jestem, bałem się, że trochę się zawiodę, bo oczywiście poprzeczka ciągle jest wysoko postawiona, jeśli chodzi o tego autora przeze mnie. Pomimo to, że bardzo go lubię, no to jednak oczekuję, że będzie nam serwował ciągle wspaniałe dzieła, które nam do tej pory właśnie serwuje. No i właśnie miałem też takie pewne drobne obawy co do Elantris, żebym się po prostu nie zawiódł. Czy rzeczywiście się rozczarowałem i jaka ta książka prezentuje sobą poziom? No to w ciągu następnych paru minut postaram się Wam rzetelnie przedstawić. No i kończąc już ten obrzydliwie długi wstęp, zachęcam do pozostawienia po sobie coś, jeżeli Wam się ten materiał spodoba, na przykład lajka, komentarz czy subskrypcję. Możecie w komentarzu napisać, jak się Wam ta książka podobała, jeśli ją czytaliście, a jeśli nie, to być może czytaliście jakieś inne książki Sandersona i możecie się podzielić właśnie swoją opinią w komentarzu, co ogólnie sądzicie o tym autorze. Zanim opowiem Wam o moich odczuciach na temat tej książki, no to wypadałoby najpierw nakreślić, o czym ta książka w ogóle jest. Oczywiście jak najbardziej bezspoilerowo, przeskakując jedynie po ogólnikach. Oczywiście książka opowiada o tytułowym Elantris przede wszystkim. Jest to upadłe miasto, obecnie upadłe, a jeszcze 10 lat wcześniej względem naszej historii było to miasto zamieszkiwane przez Elantryjczyków, czyli istoty prawie że boskie, posługujące się Aondor, czyli można by powiedzieć, że takim odpowiednikiem magii, tylko oczywiście pod trochę zmienioną nazwą. I wydawać by się mogło, że taka sielanka tych Elantryjczyków, czyli istot prawie że boskich, które właśnie wszyscy taką wręcz czcią darzą, będzie trwała wiecznie, no ale właśnie jak się okazuje na początku książki, Elantris jest już upadłe, w końcu się musiało stać to, co się stało. Będziemy się tego dowiadywać oczywiście z biegiem książki, głównie bardziej pod koniec, dokładnie dowiemy się, co tam się wydarzyło. No jednakże samo Elantris popadło w mocną niełaskę po swoim upadku. Również nowe osoby, które stają się Elantryjczykami, ponieważ to się ciągle dzieje. Również kiedyś uznawane za coś, za pewne błogosławieństwo. Obecnie te osoby są uważane za przeklęte, są właśnie do Elantris wrzucane i tam na zawsze zamykane. Również sami Elantryjczycy, kiedyś bardzo piękni, obecnie po tym błogosławieństwie, czy być może raczej przekleństwie, wyglądają zupełnie inaczej, są bardzo pomarszczeni, niezależnie od wieku wyglądają na bardzo starych, wypadają im wszystkie włosy, no i ogólnie spotykają ich bardzo złe rzeczy, o których za chwilę Wam opowiem. I właśnie z perspektywy takiego nowego Elantryjczyka poznajemy 1/3 historii, ponieważ książka jest podzielona na perspektywę trzech postaci. I właśnie jedną z nich jest Raoden, książę królestwa, które przylega do Elantris, na którego zostało zesłane to przekleństwo bycia Elantryjczykiem. Zostaje on wrzucony właśnie na zapomnienie do Elantris i z perspektywy właśnie jego, czyli osoby, która również średnio ogarnia i nie wie, z czym się je bycie Elantryjczykiem, ponieważ oczywiście oni wszyscy są zamknięci, więc tam przepływ informacji trochę kuleje ze światem zewnętrznym. Także właśnie z perspektywy takiej osoby, która również średnio ten świat ogarnia, Będziemy poznawali tą historię, co uważam za bardzo fajny zabieg, bo Sanderson na głęboką wodę nas od razu nie wrzuca, tylko właśnie razem z Raodenem będziemy poznawać całą historię, jak do upadku Elantris doszło oraz no, jak się egzystuje jako Elantryjczyk w tym upadłym mieście. I muszę powiedzieć, że właśnie te rozdziały od Raodena najbardziej mi się podobały w całej książce. No, przynajmniej przez większość książki, no bo oczywiście później z biegiem upływu kart historii wszystkie trzy historie oczywiście będą ze sobą coraz bardziej łączone. Jednakże jeśli chodzi o poszczególne historie, no to ta Raodena myślę, że urzekła mnie najbardziej. A przede wszystkim urzekła mnie wizja tego upadłego miasta Elantris oraz jego mieszkańców, więc no, z wypiekami na twarzy śledziłem kolejne odkrywanie historii właśnie tego, no, powiedziałbym wspaniałego, ale właśnie może bardziej przeklętego miejsca. Całe Elantris jest pokryte błotem, czy może bardziej adekwatnie byłoby powiedzieć takim właśnie błotnistym szlamem. Ten szlam w zasadzie jest wszędzie, na każdej drodze, na budynkach, no a same budynki pozbawione swojej magii Aondor, o której wcześniej mówiłem, na obecnym etapie są bardzo mocno podupadłe, bardzo mocno zniszczone, grożą zawaleniem. No i właśnie dla mieszkańców Elantris, dla Elantryjczyków stanowią bardziej zagrożenie niż ofertę jakiegoś tam schronienia. Tym bardziej, że właśnie to sami Elantryjczycy są w tym wszystkim najbardziej ciekawi, szczególnie ich ciała, ponieważ właśnie ich ciała zachowują się tak, gdyby już nie żyli. I o ile nie spali się takiego Elantryjczyka, albo być może odetnie mu głowę, no to można w zasadzie powiedzieć, że są oni nieśmiertelni. Nawet najbardziej śmiertelne, wydawać by się mogło, rany nie są w stanie zabić Elantryjczyka, jednak wiąże się to oczywiście z pewną, powiedzmy, niedogodnością, ponieważ ich ciała właśnie zachowują się tak, gdyby nie żyły, więc również się nie regenerują. No i taki Elantryjczyk po otrzymaniu jakichś obrażeń, i tutaj czy mówię o właśnie o takich bardzo śmiertelnych obrażeniach, czy nawet o drobnych skaleczeniach, stłuczeniach, jakichś zadrapaniach. Cały ten ból, który się kumuluje, Elantryjczyk odczuwa przez całą wieczność, którą przyjdzie mu żyć. Dlatego większość tych obywateli miasta Elantris po jakimś czasie popada właśnie w szaleństwo, po tym czasie, gdy są przytłoczeni tym ciągłym odczuwaniem bólu, czy nawet głodu, a może nawet przede wszystkim głodu, ponieważ w całym Elantris również bardzo ciężko jest o jakiekolwiek jedzenie. No i przeważnie takie osoby oszalałe z głodu czy z bólu leżą gdzieś zwinięte w kłębek, mamroczą ciągle coś do siebie, Żyją we własnym świecie, przytłoczone tym wszystkim, tym bólem i głodem. No i muszę powiedzieć, że jeśli o to chodzi, no to naprawdę Sanderson po raz kolejny, czy w przypadku debiutu oczywiście Elantris, można by powiedzieć, że po raz pierwszy, wykreował wspaniały świat, który naprawdę aż chce się poznawać, chce się brnąć przez tę książkę, żeby poznać coraz to nowsze szczegóły dotyczące tego miejsca, dotyczące historii tego miejsca. No i tutaj muszę powiedzieć, jeśli chodzi o cały wykreowany świat, no to Sanderson po raz kolejny nie zawodzi. I również ten system magiczny, czyli to AonDor, o którym mówiłem wcześniej, wydaje się bardzo ciekawe, jednak ze względu na specyfikację całej historii, czyli no, tego AonDor potrafili używać Elantryjczycy, którzy są obecnie upadli, więc całego systemu magicznego w tej książce nie jest za dużo. Aczkolwiek widać tutaj w tym wczesnym etapie Sandersona, że no, my już oczywiście o tym wiemy, że pod względem systemu magicznego będzie się niesamowicie rozwijać. No i widać to w późniejszych książkach, gdzie w zasadzie w każdej książce jest on odrobinę inny i jednakże zawsze niesamowicie ciekawy. Jednakże poza samym Raodenem oczywiście muszę wspomnieć o pozostałych postaciach w tej książce i pierwszą z nich jest Saren, czy Sarin, zwał jak zwał, zależy jak to się wymawia. Niedoszła żona właśnie księcia Raodena, która przypłynęła do jego królestwa chwilę po tym, gdy został on wygnany, o czym ona sama nie wie, ponieważ oficjalna narracja jest taka, że książę po prostu zmarł i królestwo nie przyznaje się do tego, że właśnie zesłane zostało na niego przekleństwo. Sarin musi sobie radzić na królewskim dworze jako wdowa, która nawet swojego męża osobiście nie poznała. Jedynie znała go za pośrednictwem wymiany listów czy krótkich rozmów za pomocą seonów. I są to takie istoty jeszcze z czasów świetności Elantris, które właśnie między innymi umożliwiają rozmowy na dalekie dystanse. Sam wątek Sarin jest odrobinę właśnie polityczny, biorąc pod uwagę, że dzieje się na królewskim dworze. No i samo w sobie nie przeszkadzałoby mi to, nie mam nic przeciwko wątkom politycznym w świecie fantasy. Jednakże został on napisany tak, że no niestety nie pobudził mojej ciekawości, którą właśnie pobudzały rozdziały Raodena, odkrywając samo Elantris. Więc miałem tutaj pewien taki dysonans i właśnie uważam, że te rozdziały Sarin, przynajmniej dla mnie, były średnio interesujące. Ostatnią osobą, z której przyjdzie nam oczu śledzić losy, jest Hrathen. Jest to pewien taki wysłannik dominującej religii w całym uniwersum Elantris i zostaje on właśnie Przysłany do królestwa, w którym dzieje się akcja, aby nawrócił jego mieszkańców na tą właściwą wiarę w jego opinii. No i właśnie sam Hrathen próbuje to zrobić za pomocą odrobinę takich bardziej pokojowych tutaj opcji. Natomiast jego historia, którą poznajemy, również sugeruje, że bardziej krwawe rewolucje wchodzą w grę, ponieważ i do takich rzeczy się on dopuszczał. Sama historia Hrathena jest bardzo mocno powiązana z wątkami Sarin, ponieważ ta dwójka będzie się ciągle zwalczała, ciągle będzie sobie przeszkadzała, dlatego również i tutaj trochę tej takiej polityki jest, czy tam bardziej takiej konspiracji, gdzieś tam działania z ukrycia, jakiejś robienia dywersji, tego typu rzeczy, ogólnie przeszkadzania sobie. Tym bardziej, że ostatnim królestwem, już jeżeli Hrathen podbiłby to, w którym dzieje się akcja, no to ostatnim jest królestwo rodzinne Sarin, więc ma ona w tym jakby osobistą tutaj osobisty cel, żeby właśnie do upadku obecnego królestwa, w którym dzieje się akcja, nie dopuścić. Z racji na powiązanie tych obu wątków również tutaj nie mogę powiedzieć, że były one jakieś ciekawe, aczkolwiek im dalej w las, im dalej w książkę, tym wątek Hrathena staje się jednak ciekawszy. I to ze względu na to, że na samym początku on jest takim właśnie ortodoksyjnym wyznawcą swojej religii, natomiast później no może nie tyle co rezygnuje z niej, ale aczkolwiek poznajemy jego rozterki moralne, jego rozterki na temat właśnie religii, na temat jego wiary. Mam tu na myśli nie jego wyznanie, tylko jego konkretną wiarę. Czy ciągle jest taka gorliwa, czy wierzy z właściwych pobudek i właśnie te etapy właśnie w późniejszej części książki. Uważam, że były całkiem interesujące, jednakże właśnie te wątki zwalczania się razem z Sarin były odrobinę mniej udane. I w sumie widziałem, że wiele osób uważa wątek Hrathena za ten najlepszy w całej książce, z całej tej naszej trójki bohaterów. I w zasadzie no, widzę, dlaczego tak się dzieje, biorąc pod uwagę właśnie zakończenie, czy tam powiedzmy, nie wiem, ostatnie 30% książki, gdzie już te jego rozterki są na takim bardzo wysokim poziomie, gdzie robi coś, co robi. Oczywiście <laughs> nie chcę mówić tutaj nic spoilerowo. No być może właśnie to ten wątek jego ratuje później pod koniec. Natomiast jeżeli miałbym na to patrzeć całościowo, no to jednak Raoden u mnie wygrywa, szczególnie że wątek Raodena no, nierozerwalnie łączy się z Elantris, z tym miastem, w którym on sam się znajduje, no a które w sumie w całej książce najbardziej mnie interesowało, więc no, dlatego wątek Raodena dla mnie był najbardziej interesujący. I oceniając już książkę całościowo, a nie tylko poszczególne wątki, no to widać tutaj w sumie to wczesne pióro Sandersona, tylko no, Nie myślcie, że mówię o tej książce źle, bo uważam, że książka jest dobra, aczkolwiek widać to właśnie wczesne pióro jego. Aczkolwiek jeżeli nie tyle lubicie śledzić losy bohaterów, co na przykład odkrywać ten cały świat, poznawać historię światów fantasy, no to tutaj to dostaniecie naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No i ten wątek właśnie jest w książce najważniejszy. Natomiast zestawiając tą książkę z obecnymi dziełami, które Sanderson wypuszcza, no to właśnie Elantris w jakiejś ścisłej topce może bym nie umieścił. Aczkolwiek, no tak jak przed chwilą mówiłem, nie bierzcie tego, że ta książka jest zła, wręcz przeciwnie. I mogę ją polecić z czystym sumieniem każdemu fanu fantasy, no i oczywiście każdemu fanu Sandersona, o ile jakimś cudem jeszcze tej książki nie przeczytaliście. Okej, jeśli chodzi o ten materiał, o podsumowanie książki Elantris, to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Trochę czasu minęło od ostatniej mojej publikacji na temat jakiejś książki. Następna wydaje mi się, że będzie już szybciej, ponieważ kończę następną książkę Neila Gaimana Nigdzie bądź. Także o niej również się myślę, że wkrótce wypowiem. Dzięki za wysłuchanie tego materiału, dzięki za zobaczenie tego materiału. Tak jak mówiłem na początku, możecie coś napisać w komentarzu, jeżeli tą książkę czytaliście, bądź może czytaliście jakieś inne książki Sandersona, to chętnie zobaczę, jakie są wasze opinie. No i żeby już nie przedłużać tej końcówki, jeszcze raz dzięki za zobaczenie. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć!